Błąd względny i bezwzględny. Co to takiego? Oczywiście wiąże się z szacowaniem, czyli popełnianiem pewnego błędu. Samych wzorów na błąd względny i bezwzględny nie znajdziecie w tablicach. Błąd bezwzględny to tak naprawdę różnica między wartością oryginalną, rzeczywistą, czyli x, a przybliżeniem, czyli a. Czyli to jest różnica między przybliżeniem a oryginalną wartością. Błąd względny to różnica między rzeczywistą wartością a przybliżeniem w odniesieniu do rzeczywistej wartości, bardzo często podawana, liczona w procentach. Choć nie musi, więc jakby może być podany ułamek, może być podany procent. Najprostszym przykładem, żeby to wytłumaczyć, zwykle na lekcjach <laughs> mówię tak, że jeśli przybliżamy cenę chleba i przybliżamy i mylimy się w tym przybliżeniu o złotówkę, to byłby błąd bezwzględny. Natomiast jeśli mylimy się na chlebie o złotówkę, to bardzo dużo. I błąd względny właśnie odnosi się do ceny chleba, czyli <laughs> mylimy się, czy szacujemy złotówkę różnicy w stosunku do chleba, to bardzo dużo, więc błąd względny takiego przybliżenia byłby bardzo duży. Ale już szacując cenę pralki na tysiąc złotych, jeśli ona kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli mylimy się o złotówkę, tak jak poprzednio, ale ta złotówka w stosunku do ceny pralki to jest bardzo mało. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie. Względny, czyli względem tej oryginalnej, rzeczywistej wartości. Przeliczymy sobie na, na takim przykładzie. To jest mój wzrost. sto siedemdziesiąt cztery centymetry. sto siedemdziesiąt cztery centymetry. I powiedzmy, oszacujemy sobie to przez sto siedemdziesiąt centymetrów. To jest oryginalna moja e, wartość, to jest mój wzrost, sto siedemdziesiąt to jest oszacowanie. I teraz tak, jeśli chodzi o błąd bezwzględny, to tak naprawdę różnica, czyli ile? cztery centymetry. Bo to ta wartość bezwzględna. Błędy podajemy y, jako dodatnie, więc te wartości bezwzględne są tylko po to, żeby nie wyszedł jakiś ujemny błąd. Y, więc błąd bezwzględny tego przybliżenia to cztery centymetry. O tyle się mylimy. Natomiast błąd względny to te cztery centymetry trzeba podzielić przez moją oryginalną, że tak powiem, długość, mój oryginalny wzrost. Tu się przydaje kalkulator. I mamy tak, cztery, cztery dzielone na sto siedemdziesiąt cztery równa się. I moi drodzy, dostajemy coś takiego.
Tak celowo spisałam wszystko, co miałam. I teraz y, może być tak, tu nie ma żadnego przecinka, może być tak, że w, na maturze spotkacie pytanie, no i takie odpowiedzi y, z ułamkami. Ewentualnie mogę to pomnożyć razy sto i mam dwa, no i powiedzmy trzy dziesiąte procent. Czyli szacując mój wzrost na sto siedemdziesiąt centymetrów, mylimy się o, no ponad delikatnie o dwa procent. Mylimy się o cztery centymetry, to jest błąd bezwzględny. Względny, czyli względem mojego oryginalnego wzrostu, czyli mylimy się o jakieś dwa procent, ponad dwa procent w stosunku do oryginalnej wartości.